Siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Gorgol i dziś pokażę wam, jak zrobiłem banner i awatar na kanał neft. Zapraszam. Neft to oczywiście mój brat i no właściwie przypomina mi się coś, że parę tygodni temu robiłem mu także emotki na kanał, więc naprawdę nie widzieliście tego filmu, to bardzo źle. Zapraszam tutaj teraz w karcie, wyświetla wam się w prawym górnym rogu, kliknijcie sobie, obczajcie ten bardzo fajny filmik, na pewno miło spędzicie czas, zapraszam. Ale nic, przejdźmy na razie do Nefta. Teraz tego baneru generalnie. Wszystko zacząłem od szkicu. Plan był taki, po bokach jakby jest lasek, są drzewka, bo to wiecie, taki naturalne środowisko wiewiórki, nie? Bo neft to taka nasza wiewiórka. No a na głównym planie jest właśnie skała, na którą sobie neft właśnie się opiera, to tak se pije też drineczka, tak na chillku sobie siedzi. No i widzi, że tam w tle jest jakieś miasto oddalone. No i tam akurat puszczają fajerwerki. Akurat z tych fajerwerek wyłania się napis neft, więc naprawdę niezły zbieg okoliczności, musicie przyznać. No i to miasto się zaczyna palić, no bo to nie byłby baner nefta, gdyby coś się nie zaczęło fajczyć. No tak to wygląda generalnie pokrótce. Oczywiście na banerze także chciałem ukryć troszkę easter eggów tak zwanych, no związanych z twórczością nefta, żeby tutaj stali widzowie mogli coś tam ogarnąć. No na przykład są wszędzie porozwalane klocki, no niesamowite. Naprawdę świetny easter egg, bo neft nagrywał klocki. Jest Hogwart także, on był na pierwszym banerze, bo wiecie, neft to jest N F F T, ale tak naprawdę pierwszy pomysł, zamysł to było, że było neft przez W, czyli to jest Newt Scamander tak zwany z filmu Fantastyczne Zwierzęta i on się nie dostał do Hogwartu, dlatego tam jest strzałka do Hogwartu, nieważne, no po prostu takie nawiązanie. Tak samo mamy tutaj gry Lego, bo neft grał w gry Lego, więc mamy tu gry Lego. Tak samo neft nagrał kiedyś właśnie taki filmik o zupce tonie pomidorowym, dlatego jest koło jego hamaczka tutaj po prawo, będzie sobie Wifon stał i on sobie może, jak będzie chciał, to wyszami, nie wiem, na razie sobie pije drineczka, nie przy skale to. No i tak samo tam pod sam koniec dopiero to tam będzie sobie gorgol, czyli ja będę sobie wisiał. Może nie wyglądam to jak gorgol, bo tam jest bardzo daleko, w oddali jest ten gorgol. Wisi sobie na drzewku, no taka małpka, widać, że to jakaś małpeczka jest fajna, mała. No tak to mniej więcej wyglądało. Były jakby dwa etapy szkicu, czyli jeden był taki prosty, dosłownie bardzo łatwiutki zarys całej pracy, yy, a drugi szkic już był właśnie taki dokładniejszy, już taki prawie pewniaczek, co ma dokładnie być. No a trzecim etapem był tak zwany line art, czyli te czarne kreski, które jakby są obramówką w banerze i będzie je widać także pod sam koniec. No i je oczywiście już bardzo dokładnie starałem się narysować. Tak samo starałem się zrobić fajne pociągnięcia pędzlem, żeby naprawdę było to trochę żywsze, no i nie takie sztuczne, przyjemne po prostu dla oczka. I także co jeszcze wam powiem, na przykład drzewka staram się robić w różnych kształtach, żeby były one takie nietypowe. Czasem tak one mają bardzo proste linie, właśnie są takie na luźno, tak elastyczne są, można powiedzieć, a niektóre są takie chropowate, tak na boki się aż wiją, w ogóle mają rozgałęzienia różne, no więc to jest naprawdę nietypowe. A także chciałem, żeby koron drzew, tak zwane to co u góry, tam gdzie są liście, były nie właśnie takie typowe, co zawsze rysuję, czyli takie jakby kółeczka, półkola, tylko tutaj właśnie są takie bardziej poszarpane, można powiedzieć, że trochę minecraftowe przypominają. Chociaż nie każde, bo właśnie każda ma inny, unikatowy kształt, co jest naprawdę fajne. I teraz tak, przejdźmy w ogóle właśnie do kolorów po tym linearcie. I kolory tak, chciałem by, Neft chciał w ogóle, by zachód słońca był, czyli będzie kolor pomarańczowy, to na pewno nie. Jest trawa, czyli kolor zielony. Jest to taka paleta kolorów dwóch naprzeciwko siebie jakby. Tu w tym przypadku to właśnie jest pomarańczowy z zielonym i stwierdziłem, że tutaj nawet poszukam sobie na internecie jakąś ciekawą paletę i znalazłem właśnie ową. Czyli głównym jakby przewodnim tematem jest zielony, taki tutaj bardzo przy granicy z niebieskim, wchodząc taki, można powiedzieć, w niektórych miejscach morski, na przykład przy koronach drzew. I pomarańczowy to on jest dosyć jasny na właśnie klockach, tak właśnie starałem się, są takie właśnie małe detale, nie, że na przykład klocki są także w tych kolorach, które będą pod koniec, to możecie zauważyć, dlatego to się wszystko dobrze komponuje pod sam koniec. Właściwie miasto jest w kolorach pomarańczowych, ono się zlewa właśnie z niebem, które też jest pomarańczowe, no i właśnie pomarańczowy, no można powiedzieć, że jest na drzewach, chociaż to jest taki brązowy, więc tego tak nie wliczamy. No ale cały zielony widać jest natura, tutaj korony drzew właśnie się trochę odznaczają, dlatego że są one w innym koloru niż podłoże, co jest właśnie fajne. Tutaj nadaje czegoś takiego innego, że nie zlewa się to wszystko. Kolory nie są takie jednolite i wygląda to naprawdę dobrze. Oczywiście przy wyborach takich kolorów znajdą się także elementy, które nie pasują właściwie do kompozycji, czyli na przykład niebieski, bo nie, bo jest tam kawałek niebieskiego, ale ona i tak się w miarę git komponuje, bo nie ma tego tak dużo, ono nie wyistacza się na pierwszy plan, co jest naprawdę ważne. I oczywiście są tu także kolory takie, które się no komponują zawsze, czyli to jest tak zwany szary, właśnie brązowy na drzewach, no i biały generalnie. No i cała skała właśnie jest na przykład tutaj, no i tam chmurki, co będą pod koniec, nie aż takie widoczne, bo nie chciałem, by było ich dużo, też są właśnie takiego lekkiego koloru białego, no i oczywiście właśnie te korony drzew są brązowe, czyli to są kolory, które nie ingerują za bardzo w główną paletę kolorów. No i teraz przejdźmy właśnie do cieni. Cienie starałem się robić generalnie bardzo proste yy, i robić je twardym pędzlem, a nie miękkim. Taki styl sobie wybrałem tym razem. Drzewka starałem się pocieniować tak, żeby nie było na nim tam dużo zmarszczek, chropowatości jakby, tylko parę trochę kresek na światło, parę kresek na cień. Zdecydowanie to wystarczyło właśnie. Od lewej strony cień widzimy po stronie lewej, prawej po stronie prawej, bo jakby generalnie światło pada ze środka, z centrum, tam gdzie siedzi nasz neft, tam gdzie jest miasto i padają fajerwerki, które właśnie układają się w napis neft. Po lewej stronie także w drzewie możemy zauważyć dziuplę. To jest właśnie takim typowym też zabiegiem artystycznym, żeby coś tam dodać. Drzewa nie były takie nudne, dlatego tam wiewiór się chowa właśnie, jak wypije swojego pysznego szejka, to czy tą szejka, wodę, czy co on tam sobie chleje, to już. O właśnie, nie mówiłem jeszcze o lejsach, bo one tam, le lejsy leżą koło wiewióra. One nie były w żadnym stopniu nawiązaniem do kanału Nefta. Po prostu stwierdziłem, że będą fajne, wiem, że będą fajną ozdobą, że Neft gruby sobie żre chipsy na swoim banerze. Yy, opowiem wam dalej, na przykład korony drzew także pocieniowałem troszkę inaczej, ponieważ dałem na nie cień nie właśnie zwykły, tak jak wcześniej mówiłem, tylko tutaj dodałem tak zwany pędzel unikatowy, który pobrałem sobie. Akurat mam pobrany pędzel z roślinnością, jest on także do krzaków, do koron drzew i właśnie nimi sobie pocieniowałem te przednie, bo tam jak widzimy po prawo tylne są także tym zwykłym pędzlem pocieniowane i wygląda to i tak bardzo dobrze. Co więcej, na przykład także te klocki od strony właśnie przedniej, od górnej są najjaśniejsze, a od strony tylnej są ciemniejsze, co też nadaje czegoś takiego fajnego efektu, że nie wszystko nie jest jednolite, że tu cienie właśnie się odznaczają. Tak samo no właśnie w naszym wiewiórze tytułowym na nefcie są cienie mocno widoczne, są one nawet takie podwójne, bo jest tam jeden pasek cieni, potem jest nawet jeden mocniejszy właśnie i one są na ogonku, na ręce, na nogach i od strony zewnętrznej. No i on ma dodatkowo takie ząbki, mogę pytam. No i wygląda takiego uśmiechniętego, jarającego się fajerwerkami, które też się jarają. No i tak samo właśnie skała jest pocieniowana właśnie zwykłym pędzlem. Tak samo światło, tak samo, samo światło, tak jak cienie jest pędzlem zrobione i na niej właśnie są takie różne fajne wcięcia, można powiedzieć, że ona się jakby tak trochę rozwala. No i oczywiście od, od strony lewej ona jest bardziej ciemniejsza, co tak jak mówiłem przy tych klockach nadaje fajnego efektu, że nie jest to wszystko jednolite, odznacza się troszkę od siebie. Tak samo tak jak na drzewach, na krzakach dodałem także takie nietypowe właśnie cienie, bo one są samych pędzli podobnych, tego tej paczki tych pędzli, co właśnie jest takie typowe, aż kwiatkowe można powiedzieć. Naprawdę fajnie się to trochę odznacza. No i w ogóle ten napis Hogwartu znak się tutaj łamał, taki też smaczek lekki. No i taka biedroneczka, ona tak na szybko, może aż tak mi się nie podoba, <laughs> no ale jest tam zrobiona, dodana, czemu nie. No i właśnie niebo, jeszcze raz wspomnę, że jest takim gradientem pomarańczowy jasny na samym dole, czyli tam, gdzie słońce właśnie zachodzi, i na samej górze niebieski. Myślę, że to było na tyle, dawno nie, nie nagrałem właściwie tak długiego odcinka. No, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka, napiszcie, czy wam się podobał właśnie banner, no i tu jest właśnie też awatar, no on po prostu jest emotką wcześniej, ale awatar i banner zrobiłem. Tu właśnie się wyświetla mam w ekranie końcowym, jak zrobiłem właśnie emotki dla nefta, wbijajcie tam, ten drugi film też jest fajny, naprawdę wbicie. Zapraszam was serdecznie, ale na dziś będę się żegnał z wami i jak macie jakieś pomysły na filmy, to piszcie. No ale dobra, na razie, siema, pa!